Witajcie, bracia i siostry. Piję z tej szklanki do połowy <laughs> pełnej. Ale mam z wami ubaw, moi kochani, jak ja was kocham. Czasami mam takie <laughs> szalone pomysły, z którymi chcę się dzielić. Coś zobaczę i aż mnie rozśmiesza coś. Kochani, to są poważne sprawy. Nagrywam to teraz szybciutko. Mała wstawka, gdzieś tam sobie puszczę. Mój komentarz do tego na razie nagram, a potem gdzieś tam puszczę. Póki ta szklanka jeszcze tu jest. <clears throat> Czasami może nas coś pozornie zwieść, nie rozumiemy, ktoś się chichra, ktoś tam coś robi, ktoś tam, wiecie, jakiś, nie znamy podłoża, nie znamy tła. Za tą szklanką stoi ogrom, kiedy dużo myślisz, kiedy dużo żyjesz, masz, masz, odwalasz przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni masę lekcji każdego dnia, to gromadzi się tego. Hmm. Ta szklanka to jest znane powiedzenie. <clears throat> Kto z nas tego nie słyszał? Opiewa ona o tym, że tak jak według relatywistycznego podejścia Einsteina, co jest głębokim no, wnioskiem, ale to zaraz do tego przejdę. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Znamy to doświadczenie, opis Einsteina, że siedział sobie na wzgórzu, patrzy na pociąg i patrzy, że ktoś się przemieszcza w tym pociągu. Względem pociągu on idzie do tyłu, ale względem kierunku przemieszczania się stoi w miejscu, prawda, względem tego otoczenia. Więc wszystko jest jakieś tam względne, coś względem czegoś, nie? Czyli mówię, no jakby ta pozycja tego pasażera względem zewnątrz, powiedzmy, że powoli jedzie, no nie jakiś pędzący pociąg, ale jakiś powoli i jedzie i to jest, to jest względem, no ale pociąg jedzie, więc on względem tam tych wagonów przemieszczających się, on zmienia położenie, aż dojdzie do końca pociągu i będzie musiał się zatrzymać i jednak pyk, pojedzie dalej, nie? Więc tutaj mamy punkt widzenia, zależy od punktu siedzenia. To jest tak skrótowo mówiąc. Ktoś mówi, że szklanka jest do połowy pusta. Tak. Ktoś mówi, że szklanka jest do połowy pełna. Tak. Czy wypełniona do, do połowy, no może nie pełna, bo pełna to już samo słowo mówi, jakby, czy może być połowa czterdzieści procent. No nie, to już nie jest połowa, prawda, <laughs> ale część, nie. Czyli tak samo tutaj, że czy jest do połowy napełniona, to tak, natomiast niepełna, nie?
Czyli albo pełna w połowie może. Dobra, nie, nie bawmy się już w te, te szarpaniny o słowa. Natomiast punkt widzenia, tak, czyli ktoś zwraca uwagę, że no jest woda, ja właśnie z niej piję, tutaj mam jeszcze troszeczkę, namaczam, mogę się napić, jest, korzystam z tej wody, ona jest, jest w połowie, ale jest, korzystam. Z tego, że tam tej połowy nie ma, no ale co mnie to obchodzi? Można zwracać uwagę na braki, <clears throat> ale można zwracać uwagę na to, co jest. I to jest właśnie nasza decyzja, jak patrzymy się na nas samych, na życie, na innych. Czy wyszukujemy w nich braków, czy patrzymy na to, co jest cenne. No i teraz zasada miłości właśnie mówi o tym, że doceniamy to, że pokój, radość z życia, zadowolenie z tego istnienia, z wybawienia, z tego, że istniejemy, że przyszliśmy na świat. Bóg daje nam wejrzenie, daje nam radość z wybawienia, daje nam radość z istnienia, już nie mamy beznadziei, wiemy, że dokąd zmierzamy, jest wytyczony kierunek, nawet nachylając się, rozważając Boże stworzenie, że jest jakiś początek, Bóg ruszył ten ruch, <clears throat> w ruch tą machinę rozradzania się, rozmnażania, że to Bóg jest za to odpowiedzialny, ale ten, że Bóg ma plan, więc nikogo nie winimy, więc dziękujemy Panu za wszystko, za wszystko Panu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie. Kiedy jesteśmy w Nim, za wszystko dziękujemy, bo taka jest wola. Kiedy jesteśmy w końcu w Nim, doznajemy odpoczynku i dziękczynienia i wdzięczności za wszystko, co zrobił, bo w końcu znamy Go, znamy Jego plan, a Duch w nas woła do Niego: przyjdź, Abba, Ojcze. Więc tutaj widzimy to, że nie da się inaczej. Nie da się inaczej, dlatego że yy, jest napisane, że błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi nazwani będą, ale też jest napisane, że On z dwojga jedność uczynił, że On jest pokojem naszym, czyli z Bogiem, że, yy, czyli przywraca nas do stanu właściwego, czyli w Chrystusie mamy odkupienie, chcemy wypełniać Jego wolę, chcemy Go zadowalać i voilà. To jest właśnie to, że to jest tak jak Adam w ogrodzie Eden, aby tylko wypełniał wolę, stworzył, dziękuję Ci Panie, nie jedz z tego drzewa, dobra, nie jem. Wszystko w temacie. Pan przywraca nas, więc żebyśmy nie jedli z drzewa poznania dobrego i złego. I teraz yy, dobre, złe, dobre, złe. No właśnie, szklanka do połowy jest pełna, więc możemy yy, też yy, korzystać z tego, że, że, że coś jest dobre, zachwalać i znowuż możemy użyć naszą percepcję i używać tą zasadę do preferencji. Czyli ktoś nam pasuje, a ktoś nam nie pasuje. Odrzucamy, tak? Czyli używając w ogóle tej zasady, patrząc z boku, <clears throat> ukryłem tam taki mały jeden gest.
Może ktoś z was zobaczył, może szklanka taka troszeczkę nieadekwatna, powinna być cylindryczna bardziej niż taka stożkowa. Ale generalnie jest jakaś zasada. Jest napisane, że tego, co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy. W innym miejscu jest napisane, w, nie wiem, czy w Izajasza, czy gdzieś jest napisane, czy w Jeremiasza, że wznieś oczy ku górze i spójrz na to, co w dole. Czyli był taki moment, kiedy kamerkę dałem z góry szklanki i nagle okazuje się, że nie możecie powiedzieć, patrząc z góry, czy jest do połowy pełna, czy jest do połowy pusta, dlatego że z góry widać tylko wodę. Z góry widać tylko obrzeża szklanki i wodę, do której trzeba coś z góry nalać. To jest perspektywa, że Bóg z góry chce nas napełnić. <laughs> Taka jest jego perspektywa. My na dole na ziemi patrzymy na siebie z boku, oceniamy. Do połowy pełna, do połowy pusta. Ale Bóg chce nas z góry napełniać, abyśmy byli pełni. Chce wypełniać nasze braki, żebyśmy byli, obfitowali w Jego słowo, w Jego wodę życia. I On tak z góry tylko patrzy. Patrzy, jak się udzielić, jak wlać się. Jest gdzieś napisane niezgłębione bogactwo. Więc Pan, kiedy leje deszcz błogosławieństwa, teraz tam kropi mi deszcz. Kiedy deszcz błogosławieństwa spada, tam jakieś wiaderka stoją gdzieś chyba na dworze, coś się napełni, będzie się przelewało, a deszcz pada. Mamy obfitować. Abyśmy tylko się uczyli wystawiać pod ten deszcz błogosławieństwa, pod ten kran, który leje się z góry. Tak, czyli wracając do tego, do tej kwestii do połowy pełna, do połowy pusta. Kiedy uczymy się Bożej perspektywy, bo Bóg jest w nas, chodzimy pełni miłości, mamy dystans do tego, rozumiemy, patrząc, mając już wejrzenie Boga z góry, rozumiejąc, jak Bóg to widzi, patrząc się na kogoś, na jego braki, na to, co ma, umiemy ocenić. Potrafimy jedynie powiedzieć, że tu jest trzydzieści procent braku, siedemdziesiąt procent napełnienia, osiemdziesiąt procent versus dwadzieścia procent. Więc ale nie wytykamy tego na zasadzie dobre, złe, tylko uzupełniamy braki jedni drugich. Jest napisane. I e, miłość wszystkiemu wierzy, wszystko znosi. Nie raduje się z niesprawiedliwości, z tego braku, ale raduje się z prawdy, z tego, że jest. Z tego, że jest. Z tego, że ktoś jest, że jest jaki jest, że jest otwarty, że stara się. Mamy braki, być może umrzemy z pewnymi brakami, z jakimś brakiem poznania, ale dążność. Czy podstawiamy się pod ten deszcz błogosławieństwa, czy chcemy się napełniać, czy mamy tą dążność, czy rozumiemy, że szklanka ma być pełna, że ma obfitować, ma się przelewać. Czy jest ta dążność? Kiedy patrzymy na innych, wtedy możemy dopełnić. Jesteśmy zainteresowani, bo będziemy współpracownikami Bożymi. Będziemy zainteresowani, żeby dopełniać. Dobrze, widzimy. Dobrze, okej. Co z tym robisz, bracie, siostro? Co z tym robisz? Czy uzupełniasz, czy popchniesz brata, siostrę, szklankę pod deszcz błogosławieństwa, pod kran? No dobra. To tak tyle. Kiedy napełniamy się słowem, <laughs> aj, to będziemy patrzeć na wszystko przez pryzmat słowa, Bożą mądrością. Po co poprzestaniemy tylko na tym, na dwóch różnych punktach widzenia? Tylko o to chodzi? Tak, jakaś tam filozofia jest, tylko wiecie co, zrozumienie tej prawdy nic nam nie da. Dlatego, że mając złe serce będziemy krytyczni, albo będziemy ze skrajność kogoś zachwalać, bo lubimy, bo słodzi, albo ktoś jest zbyt krytyczny, zbyt jest ostry, tego nie lubimy. Ale co Bóg, jak Bóg na to patrzy? To co jest wodą? Czy patrzymy na wodę, że jest słowo, jest życie w tym kimś, że się napełnia, że potrzebuje jeszcze więcej. Czy w ogóle tam jest? A może jest ktoś pusty? A może jest ktoś to w ogóle pusty, kto nie wyraża nic, nie ma żadnego życia, nie ma, nie ma wody życia. Może trzeba go w ogóle podsunąć, nalać w niego słowo życia. Perspektywa z góry, Bóg widzi inaczej. Bóg chce nas napełniać, nie osądza, nie ocenia. Był na dole i patrzył tylko na nas z góry. Chodził po ziemi, a patrzył na nas z góry, ale nie wywyższając się, tylko widząc Bożą perspektywę, patrząc przez, z Bożej perspektywy, nie oceniał, nie oskarżał, wiedział, kierował nas tylko pod Pana, pod Boga. <clears throat> To, co mówiłem niedawno z bratem, że Pan Jezus tak naprawdę nikogo nie krytykował, nie oskarżał, Jedyne co, to wyrażał ubolewanie i wskazywał na grzech, na oddzielenie i zatwardziałe serce względem Boga. Był mediatorem już na ziemi. Pokazywał na relacje, nawróćcie się, nawróćcie i wskazywał, jak ma wyglądać to królestwo. Czyli nie oskarżał, nie oceniał, ludzie się przy nim sami nawracali, nawoływał, ale nie wydawał krytycznego. Mówił jak jest, mówił jak jest, ale kochał tych faryzeuszy, kochał to plemię żmijowe. Mówił prawdę, ale nie zamykał przed nimi drzwi. Mówił jak ciężko wejść, ale nie mówił, że, nie jest, że jest niemożliwe. Więc Bóg cały czas zachęca i wspomaga i jest miłosierny. To jest jego perspektywa. Był na dole, widział braki, ale trzciny nadłamane nie dołamał, a lnu tlejącego nie dogaszał. Dobra, to tak moja mała wstawka. Uczmy się rozmawiać z innymi, uczmy mieć ten dystans w miłości, że dobrze, poznanie jest cząstkowe, ktoś ma rację. Czasami ze złego serca, zgorzkniałego będziemy tylko marudzić malkontentami, będziemy szemrzącymi, dlatego że jest złe patrzenie. Patrzymy tylko na braki. Ale kiedy przychodzimy do Boga, naprawdę do góry, widzimy, że Bóg <clears throat> nas, my mamy sami swoje braki, przed Boga przychodzimy. <clears throat> Gdzie jest nasza relacja, nasze podsunięcie się pod kran. Wtedy nie będziemy się zajmować już innymi krytycznie, tylko będziemy w stanie z naszej obfitości może coś dolać komuś z Panem Bogiem.